W Borysławiu po 2 latach pożaru znów tętni życiem prywatny skansen miejscowego Polaka Sergiusza Syłantiewa. Dzięki pomocy rodaków z Polski udało się w ciągu 7 miesięcy odbudować główny obiekt, XIX-wieczną huculską chatę. A liczba eksponatów, jakie zdołano zgromadzić, przekroczyła tę sprzed pożaru. To już blisko 4000 unikatowych przedmiotów.
Muzeum został założony, faktycznie zbiórka moja została założona 20 lat temu. 20 lat temu utkło mi coś takiego, no, w środku miałem bardzo dużo pamiątek po babci, po dziadkach. No i właśnie zacząłem zbierać, <laughs> kolekcjonować. Na początku jakieś tam znaczki pocztowe, jeszcze tam coś, jeszcze tam coś. Dosyć zwiększyła się ta kolekcja, no i powstała taka inicjatywa, żebym zakupił chałupy, żeby to wyeksponować wszystko. No niestety 4 lata temu, no 3 lata temu, weźmie czwarty rok temu, 80% moich zbiorów poszło z dymem. No ale mówię, jak to Pan Bóg jedno zabiera, drugi daje. Także za te 3 lata, no to kolekcja się odnowiła. Faktycznie mam to samo, że miałem za 20 lat swoich zbiorów. Eksponatów ja mam blisko 4000 z dokumentami. Chcę właśnie teraz podziękować tym wszystkim ludziom. Była zbiórka w Polsce na odnowienie mego skansenu. Chciałem serdecznie wszystkim podziękować. Ktoś dał złotówkę, ktoś więcej, ale zrobiliśmy to, że zrobiliśmy. Jest rezultat naszej pracy. Właśnie za 3 lata została chałupa odnowiona i tak jak ona była, może jeszcze piękniejsza się zrobiła jak była.
Pan Sergiusz opowiada o najcenniejszych eksponatach, jakie udało mu się uratować lub zdobyć po pożarze.
No to jakbym powiedział za każdy eksponat, to trzeba byłoby do wieczora <laughs> opowiadać. Na takie najciekawsze eksponaty moim zdaniem mam dwie rzeczy z Dobromila. Jak wiecie, że Dobromil, kościół był w Dobromilu zawsze otwarty, dojeżdżał ksiądz z Nowego Miasta do Dobromila i po prostu przez wypadek poznałem pewną osobę z Dobromila, która odkupiłem od tej osoby dwie takie rzeczy godło polskie, które były przechowywane w szmatach na strychu. Pani nauczycielka, która widać, że się bała to utrzymywać w domu, zamotała szmatę i położyła na strych. No, dla mnie to jest wielka, cenna pamiątka, bo przez tyle lat uchowała się faktycznie. No w Szpichlerzu też jest bardzo dużo pamiątek właśnie. Szpichlerz jest zgubić od nas, może ze 2 kilometry ode mnie. Przyniesiony został gdzieś około 5 lat temu. Zakupiony za drzewo na palenie, bo miał już być rozebrany i spalony.
Prywatny skansen przyciąga dziś turystów, uchodźców wewnętrznych i gości z Polski.
Я дуже тішуся, що я тут потрапив перший раз сюди.
Cieszę się, że mogłem tu przyjechać po raz pierwszy. To niezwykłe muzeum, zrobione z sercem, ale i bardzo profesjonalnie na poziomie europejskim. Pan Sergiusz to ciepły, życzliwy człowiek. To miejsce ma potencjał, można tu zorganizować plenery malarskie, zapraszać artystów z Polski i Ukrainy. W każdym eksponacie ukryta jest historia ludzi, którzy tu żyli ponad 100 lat temu. Jest tu po prostu pięknie.
Ja ile razy tutaj przyjeżdżam, jestem pod ogromnym wrażeniem, tym bardziej, że ostatnim razem jak tutaj byłem, to tutaj pana prezesa spotkało to nieszczęście, że część tych zbiorów spłonęła i zostało dziedzictwo utracone bezpowrotnie w pożarze. Natomiast no, widzę, że to pięknie tutaj jest odbudowane. Chylę czoła i szacunek wielki tutaj dla pana prezesa, że gromadzi te eksponaty tutaj z tej okolicy, tutaj całej ziemi drohobyckiej, ale no wiemy, że z całego tutaj obwodu. Mamy możliwość po raz kolejny przyjechać tutaj i zapoznać się z historią, z kulturą, która kiedyś tutaj była bardzo żywa i dzięki tym przedmiotom ona jest żywa nadal. I to jest bardzo duża zasługa w tym pana prezesa Sergiusza i ludzi, którzy go wspierają w tym zaszczytnym dziele.
Oprócz prowadzenia skansenu Sergiusz Syłantiew założył Regionalne Towarzystwo Kultury Polskiej w Borysławiu. Wolontariusze Fundacji Bratnia Dusza z Krynicy przekazali jego podopiecznym paczki żywnościowe, a dla muzeum symboliczne dary z Polski.
Sergiuszu, wspaniały, cudowny człowieku, prezesie Regionalnego Towarzystwa Kultury Polskiej w Borysławiu. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za wspieranie Polaków tutaj na ziemi borysławskiej i nie tylko na ziemi borysławskiej. Chcemy Ci wręczyć taki skromny prezent. Matkę Boską z Dzieciątkiem Jezus i naszego Ojca Świętego Jana Pawła II w podziękowaniu za codzienną opiekę, w podziękowaniu za dzisiejszą akcję, za to, że pomogłeś nam objechać po tych właśnie starszych osobach, po tych naszych Polakach, wręczyć im tą żywność i za to, że oni mogą na Ciebie liczyć każdego dnia. My jesteśmy rzadko z doskoku, ale tu jesteś każdego dnia i z tego miejsca dziękuję Ci w imieniu własnym i wszystkich Polaków za dbanie o tą polskość tutaj na ziemi borysławskiej.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Weźmiemy do biura, powiesimy w biurze. No naprawdę ładnie. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Sergiusz Syłantiew chce nawiązać współpracę z prywatnymi skansenami w Polsce oraz instytucjami, które dbają o dziedzictwo polskie poza granicami kraju. Potrzebuje m.in. środków na zabezpieczenie zbiorów i kontynuację swojej misji.